Witajcie w najbardziej nawiedzonym lesie w Polsce. Oglądajcie do końca, bo będzie się działo. Zaraz będziemy przechodzić przez most, który grozi zawaleniem. A naszą pierwszą lokalizacją jest bagno Shreka, bo tak się ono nazywa. Teraz przechodzimy przez most, który może grozić zawaleniem. Musimy uważać, bo belki mogą się rozpaść tak samo jak deski, które są położone na ziemi. Teraz właśnie będziemy przechodzić. A w tym czasie wam opowiem pewną historię. Dawno, dawno temu, około w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, na tym dosłownie polu został zamordowany nastolatek. Bardzo brutalna historia. Chodźcie, idziemy do bagna Shreka. W tej chwili idziemy do bagna Shreka, a w tym czasie kamerzysta wam opowie, gdzie aktualnie się znajdujemy.
Siema, z tej strony Dziubson, ja jestem kamerzystą. My znajdujemy się w mieście Skoszalin. Nie, to nie jest Koszalin, tylko Skoszalin niedaleko, niedaleko, nawet niedaleko, ale położone w województwie mazurskim.
Dokładnie tutaj jest to bagno Shreka. Podejdźmy bliżej, a w tym czasie kamerzysta opowie wam kolejną ciekawostkę.
Siema, to ja znowu kamerzysta. Ja teraz wam opowiem fajną jeszcze jedną ciekawostkę, że ten las się nazywa Śnieżyca, a ta tutaj rzeka zamarzła, która właśnie zamarzła, yy, nazywa się Wapń. Legenda głosi, że tu kiedyś była królowa Anna. I te łąki wszędzie, rzeka i to wszystko należało do tej królowej. A teraz już wam nie przerywam i zapraszam do oglądania.
Jest bardzo strome zejście, ale musimy tam powoli i bezpiecznie zejść na dół. Tutaj jest drzewo, które wyrwała niezidentyfikowana osoba. W dzisiejszym odcinku właśnie ją znajdziemy. To jest nasz cel. Tutaj jest bagno Shreka. Musimy bardzo być ostrożni, ponieważ ten lód pod nami może pęknąć w każdej chwili. Chodźcie, idziemy. Ej, co, słyszycie to? Ej, to ta osoba, ona chce nas zabić, szybko musimy uciec stąd. Teraz idziemy zobaczyć na tą osobę, spróbujemy się odważyć, ale musimy być bezpieczni i ostrożni, żeby przejść tym przejściem, ponieważ możemy zostać zaatakowani. Dobra, aktualnie idziemy. Powiem wam, że to jest to miejsce, w którym byliśmy. Że tak powiem, nie wiem, gdzie on uciekł. Ale, ej, co to? Co, co to? O ja p...
I co robimy z nim, Michał, bo ja nie wiem.
Właśnie też nie wiem.
Poszukajmy śladów.
O kur... Musimy poszukać więcej informacji. Co tu się w ogóle stało? Ej, słyszycie to? O kur... On wstał! A! Spierdalamy, Paweł!
Pierd... jak najszybciej, no!
A!
Ała!